Narodowy Bank Polski i Rada Polityki Pieniężnej podwyższają stopy procentowe o 75 punktów bazowych, czyli o 0,75%. Witajcie na kanale Prawda Pl. Zachęcam do subskrypcji kanału oraz do obejrzenia ponad 200 filmów na tym kanale, bo tyle już ich jest. Na kanale Prawda Pl również macie playlisty z różnych dziedzin. Jaka Was tylko interesuje, możecie sobie obejrzeć. Jeśli Wam się film spodobał, to zachęcam również do polubienia go, czyli pozostawienia łapki w górę oraz polecenia filmu i kanału znajomym, aby nas było więcej. I przechodzimy do tematu. Rada Polityki Pieniężnej, organ decyzyjny Narodowego Banku Polskiego, we wtorek 8 marca, w Dzień Kobiet, ogłosiła po posiedzeniu decyzję w sprawie stóp procentowych. Zostaną one podniesione o 75 punktów bazowych. Stopa referencyjna NBP, czyli podstawowa stopa procentowa Banku Polskiego, Banku Centralnego, została podniesiona z 2,75% do 3,5%. Jak czytamy w komunikacie, Rada ustaliła stopy procentowe NBP na następującym poziomie. Stopa referencyjna 3,5% w skali rocznej, stopa lombardowa 4% w skali rocznej, stopa depozytowa 3% w skali rocznej, stopa redyskontowa weksli 3,55% w skali rocznej. Stopa dyskontowa weksli 3,60% w skali rocznej. Uchwała RPP wchodzi w życie 9 marca tego roku. Złoty nieco się osłabił po decyzji Rady Polityki Pieniężnej. Większość analityków spodziewa się podniesienia jej o co najmniej 50 punktów bazowych, co oznaczałoby zwiększenie jej do 3,25%. Część ekspertów zakładała jednak, że Rada zdecyduje się na większą podwyżkę, by wzmocnić złotego. Polska waluta od wybuchu wojny na Ukrainie traci do najważniejszych światowych walut. Kurs euro do złotego w trakcie poniedziałkowych notowań pobił historyczny rekord. Za europejską walutę trzeba było płacić nawet 5 zł. Na historycznie wysokich poziomach jest też frank, który zrównał się w notowaniach z euro. Kurs dolara jest z kolei najwyższy od co najmniej dwóch dekad. Stopy procentowe według niektórych ekspertów miały wzrosnąć o 75 punktów bazowych, nawet 100 punktów bazowych. Rada Polityki Pieniężnej podniosła 75 punktów bazowych, więcej niż 50 punktów bazowych, które zakładaliśmy, mniej niż agresywne prognozy 100 do 125 punktów bazowych. Rynek wyceniał 75 do 100 punktów bazowych. Dobra decyzja, duża podwyżka mogłaby świadczyć, że to my mamy problem, podczas gdy osłabienie złotego to skutek problemów tych, którzy nie mogą wyskoczyć z Rosji, napisali w komentarzu na gorąco ekonomiści z ING Banku Śląskiego. Po opublikowaniu informacji Rady Polityki Pieniężnej złoty znowu zaczął tracić w stosunku do euro i dolara. Prawdopodobnie ze względu na to, że inwestorzy oczekiwali po Radzie Pieniężnej Bardziej zdecydowanego ruchu. Analitycy banku PKO zauważyli, że poziom stóp procentowych wrócił do stanu pierwszych miesięcy 2013 roku. A przypominam, że obecnie za euro płacimy 4 zł 87 groszy, natomiast na początku 2016 roku, kiedy ostatnio stopy procentowe były takie wysokie, za euro płaciliśmy nieco ponad 4 zł. Rada, uznając swoją decyzję, zwraca uwagę, że wraz z wybuchem wojny na Ukrainie wzrosło prawdopodobieństwo utrzymania się podwyższonej inflacji. Rada Polityki Pieniężnej, podnosząc stopy, miała już najnowszą projekcję inflacji PKB przygotowaną przez ekonomistów Narodowego Banku Polskiego na bazie danych dostępnych 7 marca, a więc już w czasie trwania wojny. Zgodnie z projekcją, gdyby stopy procentowe nie wzrosły, to roczna dynamika cen w tym roku zbliżyłaby się do 11%. Środek przedziału prognoz NBP 9,3% do 12,2%. To 10,8% inflacji w tym roku. Według listopadowej projekcji miało to być 5,8%. W przyszłym roku wzrost cen nadal miałby wciąż być wysoki, około 9%. Podwyższona inflacja utrzymałaby się też w 2024 roku, gdyż miałaby wynieść 4,3%. W kolejnych latach wraz z wygaszaniem wpływów szoków obecnych podbijających ceny inflacja będzie się obniżała. Obniżaniu inflacji powinny sprzyjać umocnienie złotego, gdyż w ocenie Rady obserwowana w ostatnim okresie rynkowa presja na osłabienie złotego nie ma uzasadnienia w fundamentach gospodarczych Polski, podała Rada Polityki Pieniężnej w komunikacie po posiedzeniu. O ile wzrosną raty kredytów, decyzja Rady Polityki Pieniężnej wpływa na WIBOR, czyli stopę procentową, po jakiej banki udzielają pożyczek innym bankom. Wskaźnik ten musi się mieścić pomiędzy wysokością stopy depozytowej a stopy lombardowej określonych przez Radę. WIBOR jest jednym z elementów, które wpływają bezpośrednio na ratę kredytów. Ich oprocentowanie zwykle jest oparte na wskaźniku sześciomiesięcznym i w takim odstępach czasu aktualizowane, więc osoby, których aktualizacja raty wypadnie dopiero za kilka miesięcy, nie będą musiały się jeszcze przejmować podwyżką. O ile wzrosną raty kredytów, decyzja Rady Polityki Pieniężnej wpływa na WIBOR, czyli stopę procentową, po jakiej banki udzielają pożyczek innym bankom. Wskaźnik ten musi się mieścić pomiędzy wysokością stopy depozytowej a stopy lombardowej określanych przez Radę. WIBOR jest jednym z elementów, które wpływają bezpośrednio na ratę kredytów. Ich oprocentowanie zwykle jest oparte na wskaźniku sześciomiesięcznym i w takich odstępach czasu aktualizowane. Więc osoby, które aktualizacja raty wypadnie dopiero za kilka miesięcy, nie będą musiały się jeszcze przejmować podwyżką. Dotychczasowe podwyżki stóp procentowych już wywindowały WIBOR na wysokie poziomy. Stawka sześciomiesięcznego WIBOR-u, której największe banki używają do wyliczania oprocentowania kredytów przed marcową podwyżką, wynosiła już 4,23%. Dla porównania we wrześniu 2021 roku, czyli przed cyklem podwyżek, było to 0,3%.
Wzrost stawek wyprzedza ruchem RPP. Jeżeli ktoś zaciągnął kredyt hipoteczny we wrześniu 2021 roku, to teraz jego rata jest wyższa o połowę względem momentu podpisania umowy. Jak zmieniła się rata przykładowych kredytów hipotecznych? W wyniku wzrostu stóp procentowych oczywiście można sobie zatrzymać film. Marcowa decyzja Rady Polityki Pieniężnej to na pewno nie ostatnia podwyżka stóp. Rynek wycenia, że w ciągu 3 miesięcy stopa referencyjna NBP wzrośnie do 5%. Po marcowej decyzji wynosi ona 3,5%. O tym, że Rada jeszcze zwiększy stopy, a rynkowe stawki WIBOR-u w ślad za tym jeszcze wzrosną, świadczą prognozy bardzo wysokiej inflacji w tym roku. Poziom zbliżony do 11% jest o wiele wyższy niż oficjalny cel inflacyjny NBP, który wynosi 2,5% z możliwością odchylania o punkt procentowy na plus lub na minus. Oczywiście przypominam, że gdyby Narodowy Bank Polski 200 miliardów złotych, które przechowuje w innych walutach, m.in. euro i dolarach, wymienił na złotówki, to kurs złotego wróciłby do poziomu sprzed pandemii i inflację mielibyśmy w wysokości 0%. Dlaczego tego nie zrobi, tego nie wiem. Oczywiście przypominam, że gdybyśmy my Polacy te 200 miliardów złotych dali na banku w postaci lokat, to również miałoby to taki sam efekt, czyli zerową inflację. Kurs dolara z kolei to 4 zł 45 groszy. Niedawno po tyle euro było. W ciągu dzisiejszego dnia jest to spadek aż o 3%. Złotówka się wzmocniła w stosunku do dolara, a w stosunku groszowym to o 14 groszy. Brytyjski funt szterling kosztował momentalnie nawet 6 zł 1 grosz i w stosunku do funta złoty wzmocnił się o 17 groszy. Natomiast frank szwajcarski osłabł w stosunku do złotego o 16 groszy. Natomiast w stosunku do ukraińskiej hrywny złotówka się wzmocniła dzisiaj o 3%. Natomiast niestety rubel odrabia straty i dzisiaj w stosunku do złotego się wzmocnił o 5,1%. To wszystko w tym filmie i do zobaczenia. Cześć!